No i zobaczmy, co tu mamy. Panna, o, może być ciekawie, dlatego że to panna jest i pełnia w pannie. Oby nie było za długo, albo oby było długo, tyle ile wam, tyle ile lubicie. Dobrze. No już zaczyna się fajnie. Gdzie też wracam już do tego nawyku takiego zawsze jak kiedyś tasowałam, rozkładałam karty i skończyłam <laughs> tasować i nie musiałam nic robić, bo już wszystko wiedziałam. No dobrze. Zobaczmy. Panna. Potasowane, ułożone i zobaczmy waszego przewodnika na ten czas. Stres. Ale pamiętajcie, że karty mają swoje plusy i minusy. No, trzeba patrzeć na wydźwięk, tak? I też na to, co kurde jest na, na obrazku i jak z różnych stron można to zinterpretować. Aczkolwiek jest to wszystko to, o czym, nad czym czuwamy, nad czym nawet jeżeli nie mamy z tego powodu stres, albo pilnujemy tak zwanie, a im cieszymy się, chcemy, żeby wszystko wyszło, jest taka ekscytacja. Te znaczenia są w niej zawarte. Pewnie u wielu panien i różnych panien w różnej opcji albo z różnym nasileniem będzie ta energia obecna w waszym życiu. Natomiast chciałoby się tutaj zajrzeć, tak? Energię, która to, co odchodzi do przeszłości, po prostu trzeba się z tym liczyć. Tutaj nie układamy i da nam święty spokój, czy tą intencją tutaj, do tej karty jest, żeby zobaczyć, co po prostu, po prostu odeszło i odchodzi i, i, i koniec po prostu, tak? O. Możemy tylko to docenić. Piąteczka buławowa. Mhm. Zobaczmy, dlaczego tego doświadczamy. Czwóreczka kielichowa. Mhm. Zobaczmy teraz tą energię prowadzącą. Energię otwarcia, tej pełni księżyca z zaćmieniem, tak? I zobaczmy, gdzie to idzie, gdzie nas prowadzi, co nam, co nam zostawi w życiu, tak? Na czym nas naznaczy dla niektórych, tak? Słońce odwrócone. Mhm. Energia wyjścia dla, dla panien. Siódemeczka monet. Piękny aspekt siódemki monet jest tutaj pokazany. Mhm. Zobaczmy, co będzie pomagało i co pomaga już. Mhm. Co przeszkadza.
Giermek monetowy. Myślę, że tutaj będzie duży czas i ogromna zmiana, która wejdzie dla nas wszystkich, ale w ogóle archetypicznie to, co jest u panien, tak? O, zobaczmy tą energię od innych do Was. I zobaczmy energię Was w obliczu tego, co się po prostu tak zwanie dzieje. Nie odmawiaj. Pierwsza rzecz chciało się powiedzieć. Nie odmawiajcie sobie radości. Nie ujmujcie sobie niczego. Jesteście ewidentnie outsiderami, macie sobie coś wyjątkowego. I tutaj generalnie powiedziałabym, że część z Was na różnych przestrzeniach Waszej aktywności powinna pozbyć się takiego poczucia, że ja mam coś więcej, albo mogę, albo mogę zyskać więcej, tak? O, i czucia się troszkę jak przysłowiowy, może nie tyle złodziej, tak? Bo to jest dziecko, no nie ma, no wie, że coś niestosownego robicie. Czyli nie bierzcie to w kręcie, że on kradnie ten chlebeczek, bo tutaj butków nie ma, tylko... I chcę wam opowiedzieć, kurczę, normalnie przyszło mi, aż mnie strzeliło tym, więc opowiem wam taką, przy, taką historię, świadectwo księdza pewnego, który opowiadał, że w czasie wojny nie mieli co jeść. On i dwójka jego rodzeństwa. I mama po prostu w pewnym momencie już było tak źle, że wysłała ich po prostu, oni mieszkali tak jakby, blisko było na takie jakby wsie, takie miasto, takie sytua- takie podmiejskie miejscowości też tak, czy wsie. I mama wysłała ich na żebry po prostu, tak, że poszli do ludzi. No i ten, tam była trójka rodzeństwa, nie pamiętam już czy czwórka, aczkolwiek bardzo istotne, ale nie aż tyle dla nas do tego przykładu. I ten człowiek poszedł, to jest a propos tych wszystkich, którym my uważamy, że powinniśmy być wdzięczni. Kiedyś taka pani powiedziała: Agnieszka, przestań być kurwa dla wszystkich taka wdzięczna, tak? O, no bo wtedy też w jakiś tam sposób przeszkadza się też czasami spłacić karmę. No dobrze, ale i chodząc tutaj, tak? Giermek monetowy i oni poszli szukać tak jakby czegoś. I on wchodził w pewne miejsca, znał ludzi, bo zawsze chodził tak jakby do pewnych, w pewną okolicę. Nigdy nie wracał z pustą torbą. I po wielu, wielu latach była pewna rocznica tego księdza i on, będąc w tym mieście, w tej wsi, czy miasteczku już wtedy, tak, mówiąc w swoim przemówieniu, powiedział w ten sposób, że on chce podziękować ludziom i opowiedział tą historię, kiedy usłyszał, kiedy już młody, jako młody ksiądz, czy trochę później, pewnie trochę później, bo on tam był do starości, kiedy dostawał nowy przydział tak jakby na parafię, jak usłyszał nazwę tego miejsca, to się bardzo zdziwił. I on tam był przez wiele lat. Tak z tej opowieści wychodzi. I w pewną rocznicę wyszedł i powiedział, że tu są jeszcze ci, dzięki którym ja żyłem, dla których jestem tutaj. Kiedyś wykarmiliście mnie chlebem.
A teraz ja też was karmię chlebem. I opowiedział, że to on tak jakby, że był tym dzieckiem, które ta wieś wykarmiła. Wzruszyłam się jak zawsze w takich momentach. To łzy duszy, <laughs> radości duszy. I to jest coś takiego, że czasami nie ma trzeba mieć jakiegoś poczucia od wstydu po jakiejś gorszej sytuacji. Tutaj jest ten czas odnalezienia się w pewnej po prostu tak zwanej w prawdzie, w pewnym porządku, ale też no właśnie w pewnej prawdzie, tak? W tym, co posadzimy, to zbierzemy. To jest ta energia tutaj, która mówi, że czas dla was to jest, jest teraz taki, dużo się dzieje w kontekście, żebyście zrozumieli swoją indywidualność. Natomiast wszelkie poczucia z różnych sytuacji, to też, co was wyrze-, wyrzeźbiło, ułożyło, jest w czasie naprawy. Chciałoby się też tutaj powiedzieć, że wszelkiego rodzaju terapie, jeśli bierzecie jakieś terapie, to one będą przełomowe, zmienią wasze życie. To są właśnie te terapie i sytuacje, które mówią: odpocznij, teraz przyszedł czas, żeby radować się, tak? Żeby ułożyć się, żeby stworzyć wspólnie po prostu jakiś zespół, czy jakieś grono też, tak? Albo że wy nie możecie należeć do wszystkich. I to jest to przesłanie. Nie musicie należeć do wszystkich. Zobaczcie. Możecie też tak zobaczyć, a może przyjść na to, że w końcu stworzycie ten moment, kiedy stworzycie własną grupę znajomych, przyjaciół, czy po prostu ludzi, dla których między sobą jesteśmy potrzebni. Być może kiedyś ci ludzie nie chcieli uczestniczyć z wami, owcu. Giermek monet, słuchajcie, w dzisiejszych czasach jest bardzo aktywną energię tych wszystkich współprac, które są nieraz nas po prostu. To jest ten czas, który skarlał w pewien sposób. Pamiętacie jeszcze, ja pamiętam czasy YouTube'a, gdzie youtuberzy, influencerzy, oni razem nagrywali filmiki, byli na tym kanale, na tamtym. Z kilku kanałów były różne opcje, a w tej chwili to funkcjonuje tylko, jak ja to mówię, na kanale u mężczyzn, żeby było śmiesznie, tak? Bo jest to u Odyna chyba, u pana, i jest to w różnych po prostu opcjach. U kobiet ewidentnie zeszło, poszło, tak? O. Albo tych, którzy się ułożyli, że z tego chcą tylko zarabiać. No to każdego, to, to, to jest dla mnie najważniejszy priorytet i odziera się z pewnych po prostu jakby energii. O. To jest tworzenie nowych po prostu tak zwanych grup. Myślę, że to będzie też czas, że przyjdą dla was nowe natchnienia, tak? Unoszące, uskrzydlające, nowe perspektywy. Ich będzie tak zwanie dużo, no ale wszystkiego naraz się z nami nie uniesie, żeby nie, żeby nie upaść z powrotem na te, na nogi, nie obsiąść, tak? Więc trzeba będzie wybrać, dać się ponieść sile wyższej.
Czwórka kielichów mówi o tym, że znajdzie się wiele dla panien rozwiązań na różne sytuacje życiowe. Przepraszam Was za y, mało, y, y, no muszę smarknąć noska, bo w życiu przecież tu nie będę wciągać na wizji, ale jednocześnie z tym smarkaniem musicie się pogodzić, bo zapomnę potem złożyć filmik. Także mm, to jest ten czas, dużo różnych tak zwanych rozwiązań. Wieża Boga mówi o tym, że czujecie przełom, tylko się obawiacie. Tak? I to jest aktywność, włączona aktywność, tylko nie, słuchajcie, mówimy też o wielu sprawach. Ta pełnia i to, co w ogóle teraz się dzieje, ona jest dla mnie takim wskaźnikiem tego wszystkiego, o czym ja mówię od dłuższego czasu, tak? Czyli to, o czym zaczęłam mówić, że no tutaj marzec, to się zacznie też tak, bo w luty dawał wyciszenie i nie bez kozery mówił, ty siedź tam cicho, zajmij się tylko sobą, tak? No pracować trzeba jeszcze. Natomiast ta tutaj jest taka opcja, że znajdzie to się rozwiązania i uzdrowienie albo nowe pomysły, podsumowanie pewnych działań na to, że będzie można wejść w nowe czasy, w nowe relacje, ale wszystko to od wzorca rodowego i skąd, jak on powstał, tak, że pewne sytuacje się ciągną za nami, albo po prostu powtarzamy pewne koleje losu. O. To te koleje, z tych kolejn będzie można tak zwane nowe rozjazdy zrobić, tak? Tutaj zacznie się bardzo dużo dziać, nowe po prostu tak zwane pomysły i czas już wyzwolić się i ująć się, że zobaczyć pewne sprawy w was, że jesteście wyjątkowi pod pewnym względem, tak? Zwłaszcza dla tych, którzy mają wrażenie, że są tylko tą małpą, która ma w, okre- w określonym y, momencie zatrzymać, tak jakby spuścić tam powietrze, żeby coś się zatrzymało. Y, być może nie, upew- nie upomnicie się o coś, co uważacie, że zostało dla was zabrane, tak? I ułożone. Natomiast czas po prostu już tak zwanie wyjść i trzymać w sobie to, co po prostu jest, jest wasze. Jest to czas też dla was takiego przyspieszenia od innych, czyli teraz przyjdzie, że bardzo dużo ludzi świata wszystko może chcieć dużo od was. I tutaj chciałoby się powiedzieć tak, w wielu wypadkach powiedziałabym, nie ufajcie, każdy idzie swoją drogą, tak? I są takie sytuacje, nie wiążcie się z tym, kto przychodzi i mówi, chodź, pójdziemy, zrobimy, czy z czymś, bądźcie ostrożni na to, tak? O, bo to może być nie wasz, nie wasz czas. U was pobycia, jak na każdej imprezie, z kimś, z czymś, z jakimś zjawiskiem pobyć i pozwolić im odejść. Albo podjechać tylko kawałek, nie deklarujcie się. Uważajcie na plany, które inni snu, snują wobec was, tak? A my to to, a my to tamto i zrobimy i z tym, i z tym. Czasami jest też taka sytuacja, że trzeba przytakiwać i się nie mówi, tak? Dobrze, dobrze, tak?
Natomiast ta wieża Boga mówi o tym, że czas przygotować się, oszacować. Jeśli oszacowaliście wcześniej i wiedzieliście, to czas na dużą po prostu tak zwane zmiany, na to wszystko, co po prostu tak zwane idzie. I to, co teraz się dzieje, dzieje się dla was. Zobaczcie tutaj taką charakterystyczną rzecz. Ta siódemka monet jest zupełnie na innym etapie. I bardzo często ona po prostu pokazywała, nie widzę dlaczego ona, ludzie pytają o zdrowie, tu siódemka monet, hello. No pieniążki, na pewno trzeba będzie zapracować na terapię, pojechać albo odpocząć trochę. A tutaj ewidentnie pokazuje się, że ona ma tą rękę, może mieć w temblaku, tak? Więc ostrożnie na całą lewą stronę, na całą lewą stronę ciała, bo jeszcze nie widzimy, co tam w środku się pod tą, pod tą kiecką <laughs> dzieje, tak? O. Jest czas na odpoczynek, tak? Praca jeszcze chwilę tak zwanie poczeka. Zobacz to, co masz, co już zebrałaś, zebrałaś. I teraz tak dla niektórych mówi tak. To, co się nie dzieje i wyłączyło wam z życia i to, co wyłączać będzie wam w tym czasie, kiedy ta pełnia i wszystko z tej pełni będzie działało i co jakiś czas ten mechanizm, wy musicie nauczyć się rozpoznać przyszłość. Aha, to było cztery lata temu, o tym mówiła ta pełnia i te zaćmienie było w pannie, tak? O, ja się wtedy nauczyłam, że mu, te symptomy to ja muszę zauważyć, żeby znowu nie wprowadzić, żeby nie wykluczyło mi to w ogóle z pracy. Czyli strefa odpoczynku też, tak, dla ciała, dla poganiania różnych spraw, zatrzymanie się. Są tu dwie siódemki, zwłaszcza jeśli chodzi o pracę i o pewne rzeczy, które dobrze, bo coś, co się zatrzymuje w życiu, czasami mówię, że to miało, tak miało być. Jeśli się poleca Bogu, się, <laughs> ja zalecam wszystkim modlitwę i omadlanie różnych po prostu tak zwanie tematów. I to jest właśnie ta energia, że już wiecie przed tym, żeby nie zrobiła się jakieś skucha, jakaś kuka, tak, skucha i kuka, żeby się nie zrobiło jakiegoś rodzaju zatrzymanie niekontrolowane, a trzeba będzie pracować, wtedy trzeba będzie innych pomóc. I tutaj dla was jest tak, że jeżeli będzie trzeba, bo nie będziecie dali czegoś robić, to znajdzie się ktoś, kto wam po prostu pomoże. I to będzie też punkt taki, że będziecie mogli zobaczyć, gdzie macie sojuszników, tak? Kto wam po prostu tak zwanie pomoże, bo takie osoby będą i będzie łatwo je tak zwanie rozpoznać, aczkolwiek różnie możemy je oceniać. Być, a ty to kiedyś dla mnie byłeś taki, siaki czy owaki. No bo na tamten moment, tak? O. Po to, żebyś ta osoba i wy, czy ta sprawa dojrzała, czy nauczyliście się czegoś, czy weszły nowe aspekty. Tym bardziej, że tu masę różnych rozwiązań. I uznanie pewnego outsiderstwa, tak? Popatrzcie sobie na Trumpa, tak? To jest właśnie słonko odwrócone. Jednych przypiecze, jednych ogrzeje, tak? To ono tworzy warunki do życia, tak? Jest pewna po prostu tak zwanie radość. I przede wszystkim ten czas teraz jest takim czasem, gdzie musicie czekać i mieć tą radość z bycia sami ze sobą. Jak wszystkie znaki to akurat jest. Tak? No i zobaczmy.
Sposób działania najlepszy. Giermek buławowo odwrócony. I czasami trzeba mieć tej energii, czy była energia rozłączenia, oddalenia, teraz jest czas połączenia, zjednoczenia sił, możliwości, mobilizacji, tak? Ale trzeba już wiedzieć co i jak, z kim wam po drodze jest w różnych sytuacjach życiowych, tak? Na różnych etapach życia. A co jest tym sakrum? Będzie do mego ogródka, nie, nie dotykaj się, tak? O. Dziesiątka kielichów, więc czas na spotkanie podobnych ludzi, pod, z podobnymi sprawami, z podobnym spojrzeniem na świat, na życie, z podobną intencją, tak? No i zobaczmy podpowiedź od duszy dla panien. Ósemeczka kielichowa. Ale to już mówiłam, czas na powrót, tak? Piękna ósemka kielichów, która jest czasem na powrót, tak? Mhm. Wszystkie są muszlami, zobaczcie, ale zobaczenie i ułożenie pewnej różnorodności, powrót z pewnym doświadczeniem, tak? Z pewną aktywnością. O. Ze znajomością po prostu jakby celu, możliwości, tak? To jest też bardzo specyficzna, kochani moi, energia. Myślę, że ona w ogóle się dopełni tak jak wtedy, kiedy panny będą miały jakby urodziny. Taki zbiór, że każdy ma, przeważnie te kielichy są bardzo podobne, część pustych, część niepustych, to jest takie zwartościowanie, ułożenie się w tym, co najważniejsze, według waszego priorytetu, priorytetu, co wam się podoba, co dla was będzie skuteczne, jak lekarstwo, czy pewien plan na życie, czy aspekty pewne na waszej codzienności, czy tego, co robicie, tak? Poza tym, co jest yy, dla was tak jakby dobre, tak? O. No i cóż, kochani moi, mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla was pożyteczne, bo to są już tak chciałam uchwycić, tak jak wy wszystkie zawsze, te energie, które teraz wchodzą i będą aktywne i mają nas nauczyć zostawić swoją obecność, tak zwanie ukształtować nas w tych sytuacjach, w tych sprawach, w kluczu pewnych zachowań na resztę waszego po prostu tak zwanie życia. Nie biec na hej na szybę, szyję, nie wiadomo po co, byle tylko biec z innymi, tylko zatrzymać się, powiedzieć, nie, nie, to ja następnym razem, zobacz, a ja jeszcze nie dzisiaj, albo dobrze, ale tylko do tego momentu. Czasami nie trzeba mówić do którego momentu. Dobrze, tak? Ale nie deklarować się na przyszłość, tak? Ale tak daleko nie wybiegajmy, zobaczymy jak będzie, tak? Bo w tej drodze wspólnej może zemdlić. No. I wtedy docenicie też to, kiedy inni nie chcieli za bardzo z wami, tak? A teraz to z wami po drodze. Trzeba też tak jakby zobaczyć. Jest taka kiedyś energia była, w Monalizie jest ta karta, Sprawdź, dlaczego prezenty są dawane, tak? Czy dlaczego zmienia się jakaś sytuacja na plus, na minus, zmienia się okoliczności. To nie znaczy wszystko, że jest na złe, niedobrze, tylko to ma nas czegoś nauczyć, rozjaśnić. To jest jak to przetarcie, przemycie okularów, tak? O. Kłaniam się pięknie. Życzę Wam wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że to, co tu usłyszeliście, okaże się dla Was pożyteczne.